Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Daliggowski i dzisiaj zagramy sobie w grę o nazwie Rust. Pewnie większość z was już wie, co to jest za gra, dla tych, co nie wiedzą, to to jest taka gra survivalowa, gdzie trzeba przetrwać. <laughs> Nie wiem, jak inaczej to wytłumaczyć, ja o tej grze praktycznie nic nie wiem, chcę po prostu sobie w to zagrać i wypróbować. Ja nie wiem, na jaki serwer dołączyć, ja nie wiem, na jakie serwery tutaj się dołącza, żeby zacząć dla takiego nowego gracza jak ja. 492 graczy? Ja myślałem, że na mapie jest gdzieś 50 max, a nie 500. Ja nie mogę, ty. Co jest? Dobra, ja nie wiem, o co tutaj chodzi, przeczytałem zasady, no to dobra, wbijam. Aha, czekajcie, jest kolejka na serwer i jestem na miejscu 75 chyba. Wiecie co? Nie, cofam, ja tam nie wbijam. <laughs> Nie będę czekał godzinę, żeby wbić na serwer, halo? Czemu jest 0 serwerów? Co się dzieje? Dobra, zresetowałem grę, może to pomoże, zobaczmy. Dobra, serwer wrócił. Dobra, dołączę gdziekolwiek, żeby po prostu dołączyć. Tutaj, Battle Royale. Ja spróbujmy w Battle Royale może zagrać, co? Dobra, więc co ja mam zrobić? Respawn. Start again, your sleeping body will respawn somewhere else at random. Tu można iść spać? To ile tutaj jedna runda Battle Royale trwa? Jak tutaj można iść spać? Co to jest za broń? Nie wiem, jakieś M4. Nie mamo. Zdechłem. Co tutaj się dzieje? Helikopter? Co? Ja myślałem, że... O, w co ja gram? <laughs> Nie wiedziałem, że tu helikoptery latają. Pójdźmy na zwykły serwer. Wyszedłem kompletnie z gry. Jestem na pulpicie swoim teraz. Wy tego nie widzicie, ale wyszedłem do pulpitu. Jakie jestem głupi, naprawdę. Co jest? Zrespiłem się, ale ja śpię. Ja śpię w jakiejś rzece. Co ja mam zrobić? Press any key to wake up. Klikam, klikam wszystko. O. Ja ściszam tą muzykę, bo nie wytrzymię. Ja nie wiem, jak w tą grę się gra, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Co ja mam? Mam cokolwiek to jest. Mam kamień. Super, może jakieś narzędzie na początek, a nie jakiś kamień. Co to ma być? Hello! Hello there. Okej, nie ma problemu. W rzeczywistości ten sam problem mam, nie? Podchodzę do kogoś, próbuję się przywitać i on po prostu uderza kamieniem w drzewo, nie? Ta gra jest za realistyczna dla mnie. Ja widziałem, że ten gościu wali kamieniem w drzewo. Plus 5 drewno! Progres. Ło. Panie i panowie, ściąłem swoje pierwsze drzewo w Battle Royale Rust Edition. Nie wiem, o czym ja gadam. Co my teraz mamy? Mamy już 600 drewna? To jest dużo? Chyba to jest dużo, nie wiem. Ja chcę zrobić sobie... O, włócznia, tak. Ja chcieć włócznia. Zrobiłem? Co się stało? A ja nie wiem, co się stało z moją włócznią, ale drewno mi zniknęło. Ja nie wiem, jak ja kamieniem rozwalam rudę siarki taką wielką, ale dobra, nieważne. A gdzie moje drewno się podziało? Ja nie wiem, co się stało z moim drewnem. Będę musiał jeszcze raz chyba zbierać. A nie wiem, ja kliknąłem w szybkie tworzenie i... A nie, mam włócznię! Jednak mam tą swoją włócznię. Co ja zrobiłem? Mogę rzucić? Dobra, to był chyba zły pomysł. Czemu ja rzuciłem to prosto w ocean? Ja nie wiem, czemu ja to zrobiłem, ale ty, dobry rzut, musicie przyznać, dobry rzut. I'm friendly, I'm friendly, I don't wanna kill you, I'm new to the game, I just installed it. Hello. Oh, there are people at the beach, look. There. I'm gonna go say hi to them. Hello there. Why are you fighting? Stop it. <laughs> Dobra, stąd spadam, bo się robi niebezpiecznie, coraz więcej ludzi tu się zbiera. Dobra, wiecie co, ja mam plan taki, żeby pójść trochę dalej w tą stronę od tych ludzi, bo chyba nowi gracze na serwerze przed chwilą się zrespili bez niczego, respią się na plaży, z tego co zauważyłem. Jest trochę ciemno w grze, ale ja w filmiku podczas edycji spróbuję jakiś filtr założyć, żeby było jaśniej. Nie będzie najlepiej, ale przynajmniej trochę będziecie widzieć. Mogę odpalić tą pochodnię? Mogę, super. To jednak filtru chyba nie będę musiał zakładać. Tam jest gościu, widzicie? Pochodnią idzie. Bo wiecie co, ja nie za bardzo ufam ludziom. Ja stąd spadam lepiej. On idzie w moją stronę, włączył pochodnię i mnie goni. O! Dobra, idzie sobie. Ja na razie chcę unikać ludzi, ja się boję. Trzy kroki tam nad sobą. Spadam stąd. Spadam stąd, spadam stąd. Czemu to jest ludzi? O, to jest pies! To jest pies, to nie jest człowiek, to jest jakiś kundel. Pies mnie jakiś goni. Spadaj stąd, psie. Co jest? Weź ty. Ty, mam 5 HP, ja umrę. No i bomba. Ech, jesteśmy z powrotem, znowu na plaży jakiejś, nie wiadomo gdzie. Idzie, biegnie w moją stronę na full sprincie. Dobra, przywitajmy się z nim, o tutaj ktoś jest. Hello there. Dobra, powiedziałem hello i co odbiegł, rozumiem. Tutaj tyle jest ludzi, co się niedawno zrespili, nie? Bo to chyba nowy serwer jest, na który ja dołączyłem, więc tutaj nikt nic nie ma. Każdy zaczyna. Oh, hello. Please don't kill me. O, okej. Jak ja mam zginąć? Jak się ginie w tej grze? Ja nie mogę, ja nie potrafię nawet ginąć w tej grze. Co to wszystko jest? Ten filmik będzie strasznie nudny. Ja chyba wytnę większość, co tutaj się dzieje, bo naprawdę. A zginąłem już chyba 3 razy, jeśli się nie mylę, albo 2.
Raz zostałem zamordowany. Ogólnie to świetnie. Ja nie wiem, czy na tej mapie są jakieś miasta, czy są jakieś, nie wiem, dungeony, jaskinie. Na pewno są jaskinie, ale nie ogarniam za bardzo. Nie wiem, gdzie iść. Mapa jest jakaś? M? Nie ma mapy w tej grze. Pod M nie ma mapy, więc okej, super, bomba. Moja siekierka się skraftowała, ale co to jest? Ja chcę wiedzieć, co to jest. To ktoś zbudował? O! O! Wysokiej jakości metal, pokczam. Bierzemy to. Mała butelka wody, super, mamy wodę. Progres, robimy progres. Na pewno jest mapa w tej grze, tylko trzeba ją pewnie skraftować czy coś, bo... O, tam coś jest, idziemy tam. Ale no, jak mówiłem, w tej grze na pewno jest mapa, bo w tym trybie Battle Royale była mapa, więc no, gdyby tutaj nie było mapy, to by to było głupie. Ale idziemy tutaj, bo ja chcę zobaczyć, co to jest, jakaś wielka fabryka. Ale zobaczmy, co tutaj jest. Pudełka jakieś, nie da się ich otworzyć, super. O, mogę tu zamieszkać? No to jest nawet przytulne, mam ławeczkę, o, okienka, otwarty design. Nice. Ja nie wiem za bardzo, co mam robić. Ale w takich grach to samemu trzeba ogarnąć, jak się po prostu gra. Więc będę po prostu szukał, zbierał, aż znajdę coś fajnego. Słyszę coś. Słyszycie to? Jest chyba jakiś gracz, chcę zobaczyć to. Hello there. Nice base. I'm friendly, by the way, don't worry. I just downloaded the game, I don't know what I'm doing. Well.
Okay, my friend, good luck.
Okej, bro. Tamten gościu ma 300 IQ, nie? On zrobił bazę na klifie. On na pewno ma z 3000 godzin w tę grę, nie? Jak nic. Jest mapa pod G! Ale jestem głupi. Pod G jest mapa. A, będą się ludzie ze mnie śmiać teraz. <laughs> Dobra, gdzie ja jestem w ogóle? To jestem ja? Miejsce, w którym umarłeś. Nie, to wiem. Ale gdzie ja jestem? O tutaj, jestem tutaj. Czyli opuszczone domki. Czyli dosłownie dookoła mnie nic nie ma. Włókna konopi. O, będziemy sprzedawać marihuanę. Dobra, co to jest? Czemu to jest w ogóle budka telefoniczna? Katalog. To mogę dzwonić, ty. Zadzwońmy gdzieś. Zadzwońmy na Gas Station J21 9076. Tak, zadzwońmy tu. Zobaczmy. O, o! Jak to wychodzić stąd? Zginąłem. Bo próbowałem zadzwonić do jakiego... <laughs> Jezus Maria, ja nie umiem w to grać. O dobra, nie jestem w sumie daleko od tego miejsca, gdzie zginąłem, to mogę tam iść. No i wziął mi wszystko dosłownie. Ja nie mogę, co za ham. Ja nagrywam już dosłownie 2 godziny i nic jeszcze nie zrobiłem w tej grze. 2 godziny nagrywam. Co miał? Nic nie miał. Ale pochodnie wezmę, siema. Mam 3 pochodnie.
Ktoś do mnie strzela, ty. Ktoś do mnie strzela z jakiejś broni palnej. Ucieczka. Dlaczego my nie możemy po prostu być friendly i spróbować przetrwać razem? Oni wyglądają, jakby wiedzieli, co robią. O, i dwóch innych gości ich goni. Strzelają do siebie. To oni do mnie strzelali wcześniej. Te dwa goście strzelają do tamtych gości. O, jeden chyba z nich zginął. Zabili jednego chyba. No chyba jednego zabili, jeden ucieka. Ja nie mogę. I tam jeszcze dwóch kolejnych. Ile jest graczy? Jak wbiłem, było 39. Co mnie goni? Co to jest? Umieram. Nie zabiję mnie. <laughs> Czemu ta gra jest taka trudna? Nagrywam już ponad 2 godziny i <laughs> umarłem już chyba 4 razy. Zobaczcie, gdzie jestem. Ja jestem tutaj, a zginąłem tutaj. Jestem 30 miliardów kilometrów od miejsca, w którym byłem ostatnio. O nie. Nie, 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 nie zbliżaj się do mnie. Ty już mnie zabiłeś dwa razy chyba w tej grze. Odejdź. Don't mind me, please. I'm just gonna mind this. I've died 4 times by players now.
Don't worry, don't worry, bro. I got you, bro. I didn't kill this dude. I just found him just now. So don't worry about me.
Okay, sure, bro.
I'm a fresh spawn, bro. So like,
Yeah, I've died 4 times by players now. I'm new to the game. Dobra, mam nadzieję, że ten gościu powiedział, że znalazł tam tego trupa i go nie zabił. Mam nadzieję, że on mówi prawdę i on mnie nie zajdzie od pleców i zabije. Coś mi mówi, że on teraz mnie wykorzystuje do zbierania materiałów dla niego, tak jakby, i on mnie zabije zaraz.
Good day. Have a good day.
oh, fighting. Oh, hey, yo, yo. What's going on here?
Oh, that's not nice.
What's going on here?
That's not nice.
Hey, that's not nice, bro. We don't like that, bro. Come here, bro. Come here.
Get him. Get him, bro. Oh, well, shit, Mam włócznie przecież, co ja robię? Chodź, bijemy. O fuck. Nie, nie, nie. Please. Zabiłem go.
I want to meet up with my friends. You can take everything you can. Sleep for.
<laughs> Dobra, ta gra jest cudowna. That dude was not nice.
Man wasn't very nice, was he?
Yeah.
And no, not very nice.
Don't disrespect the dead, bro.
No, I get a bone fragments and stuff from him.
Okay, bro, you do you, I'm gonna get some wood. Po każdym zdaniu mówi się bro. Bo jesteś wtedy fajny. W ogóle muszę zacząć budować jakąś bazę swoją, bo ja nie mam żadnej bazy. A ja wiem, to jest jedna rzecz, którą wiem o tej grze. Jak masz łóżko, to możesz ustawić sobie spawn point, tak jak w Minecrafcie.
Hello.
Hello, please don't kill me.
I'm friendly.
I hope.
No, I'm friendly. This is my first time playing Rust.
Oh, mine too.
How are you taking the rock? How the fuck am I supposed to get rock in this game?
You need to find something like this and just fucking hit it with a rock. You just have to hit it. This is like iron.
Oh, how the fuck am I... And how do I craft a pickaxe or something?
You press tab and you get like quick crafting or something.
Okay, I'll be going my way. Thank you. Bye bye.
No problem, bye. <laughs> Już myślałem, że on mnie zabije. Nie, nie, nie wiem czemu. Ja widziałem w jego oczach takie, nie wiem, coś tak na mnie patrzył, nie?
<laughs> Wiecie, co mi chodzi, tak na mnie krzywo patrzył trochę. To jest kogoś dom?
Hey, here, where'd you?
O, please don't kill me.
Do you have food on you? Do you have food on you?
No. I'm starving.
I'm starving as well. Okay, bye.
Bye? Tu jest jego baza. Ja nie będę lutował ani w ten, ja nie będę nawet próbował. Nawet nie wiem, czy mogę się tam dostać. Dobra, wiecie co? Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby budować bazę tak blisko tego typa. On brzmi i gra tak, jakby wiedział, co robił. Ja nie wiem, co robię, więc lepiej się oddalmy. Pierwsza baza. Co ja potrzebuję? Chyba młotek, nie? Coś tak widziałem w necie, że młotek potrzebuję, żeby bazę zacząć robić. Dobra, jak budować? Naceluj na element konstrukcji, przynajmniej atak 2, by... A, młotkiem się ulepsza. Tak się buduje? Plan budowy. O, może to. Fundament. Tak, ja chcę zbudować dament fund. Tutaj, tu mi się podoba miejsce. Widoczne, ale mam to gdzieś. Pierwsza baza. Fundament. I co teraz? Mogę zbudować jeszcze jeden? Mogę. Fundament. Buduję jeszcze jeden tutaj. Fundament. Ja dosłownie nic nie widzę, nie? Dosłownie nic. <laughs> Wątpię, że wy coś widzicie też. Dobra, jak zbudować drzwi? Czekajcie, drewniane drzwi, tak. No to zbudujmy to. Co jeszcze mogę zbudować? Ja wiem, że zamek jest potrzebny do zamykania drzwi. Tylko ja nic nie widzę. Trochę głupie miejsce na drzwi i mam to gdzieś. Tak, ale ja ten zamek chyba postawiłem po drugiej stronie chyba, nie? To ma znaczenie? Gdzie jest zamek? Nie wiem, to chyba nie ma znaczenia. Mam nadzieję w sumie. Moja pierwsza baza w Escape from... Ja chciałem powiedzieć Escape from Tarkov, to jestem głupi jednak, nie? Ja już nie wiem, w jaką grę gram. Moja pierwsza baza w Escape from Rust. Ulepsz do drewna. To z czego ja zbudowałem to? Jak to nie jest drewno, to powiedzcie mi, co to jest, bo nie mam bladego pojęcia, co to jest. Ale dobra, ulepszamy do drewna. A, takiego drewna. Takie lepsze drewno, tak? No i to wygląda jak baza. Dobra, ale jak zbudować łóżko? To mnie bardzo interesuje. Jak budować łóżko? Konstruowanie. Tutaj nie ma nigdzie łóżka. Chyba nie ma łóżka w tej grze. <laughs> Ja cały czas szukam... Tu jest łóżko! Śpiwór! 30 tkanina. Jak znaleźć tkaninę? Plan jest taki, zebrać drewno, znaleźć coś do picia i zjedzenia. I nie zginąć. I znaleźć tkaninę. Jak ktoś mnie teraz zabije i zrespie się na drugim końcu mapy, to będę bardzo zły. Oh, hello there. Please don't kill me. Oh, for the love of Jesus. I just installed this game like 2 hours ago. Dobra, na szczęście ten gościu nie umie strzelać i nie trafił mnie. Ja muszę coś zrobić z tym, jestem wygłodzony, nie mam jedzenia, nie mam picia. Ja mogę wypić wodę z tej rzeki tu? O, ta woda jest dobra. Mogę ją pić. Nie jest chyba nawiedzona ani nic. Więc mogę pić. Panie i panowie, będę żył. Udało mi się znaleźć piciu.
Dobra, zobaczmy, czy moja... Hello.
Bro, I'm safe. It's your home.
Yes, it's my house.
Oh, it's you, bro. Okay, no problem, no problem. Okay.
Okej, dobra. To jest ten gościu. Ja craftuję sobie mały drewniany znak, bo ja chcę zobaczyć, co to jest. Mogę zostawić jakąś tabliczkę przed domem, na przykład, nie wiem. Poszedłem po mleko albo coś takiego. Poszedłem do sklepu, ZW, <laughs> coś takiego. <laughs> Ciekawe. I'm new. Please don't rob. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. I'm new, please don't rob. Jestem nowy, proszę nie kraść. Bardzo spodobała mi się ta gra, nie powiem. Na pewno będę więcej w nią grał. Nie wiem, czy na odcinku, ale na pewno będę więcej grał. Może na live kiedyś zagram. Zasubujcie mój kanał i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć więcej Rusta na moim kanale. Bo wtedy będę wiedział. Bo ja nie chcę po prostu, wiecie, wstawiać filmików, których nie chcecie oglądać, nie? Dobra, to by było chyba na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że się spodobał. W następnym odcinku idziemy i robimy łóżko, bo ja bardzo potrzebuję łóżka. Ale no, mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Jeśli chcecie zobaczyć więcej Rusta, zasubuj, zalajkuj. Wiecie, co tam robić. Ale no, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Bye bye.